Cześć, witajcie moi drodzy, więc obecnie czytam trzy książki jednocześnie, znaczy tak naprawdę czytam dwie, a trzecia czeka w kolejce. I pierwsza to jest oczywiście to, co już o czym Wam mówiłam, Czuwając nad nią, Jean-André Baptiste, no, Jean-Baptiste Andrea, pomyliłam, Jean-Baptiste Andrea. Więc jestem na, no prawie przeczytałam 100 stron. Jeśli chodzi o książkę, to tak, na pewno jestem zachwycona. Bardzo podoba mi się język tej książki. W ogóle styl. Styl tego pisarza jest unikalny i naprawdę ten język wprowadza nas w nastrój, buduje nastrój. Książka ma swoje tempo, tak? Historia rozwija się powoli, czyli wchodzimy, zanurzamy się przez ten język, dzięki temu językowi zanurzamy się w jakiś świat, przenosimy się w inne czasy, do innej epoki i po prostu odkrywamy historię. Ten główny bohater Michelangelo, który nazywa się Mimo, wyjeżdża sam pod opieką wuja, czy też tudzież stryja, do Włoch, gdzie ma się pod jego jakąś taką kuratelą uczyć fachu rzeźbiarza. Jego ojciec, który go osierocił, jak miał dosłownie parę lat, już go wprowadził w tajniki tej wiedzy i cóż, jego matka zostaje we Francji, ma do niego dołączyć, oczywiście nie dołącza i on tam po prostu się w tych Włoszech próbuje odnaleźć. Mamy również postać bohaterki kobiecej, którą dopiero co poznaję, jest to Viola Orsini, córka bardzo zamożnych Włochów, którzy mają tam willę, coś się wydarza oczywiście, no i dochodzi do spotkania Violi i Mimo. Jestem dopiero na początku ich historii, więc trudno mi tutaj cokolwiek Wam zdradzić z fabuły, natomiast tak jak mówię, absolutnym plusem jest język pisarza, klimat, który buduje, sama historia, to, że właśnie zanurzamy się w zupełnie inne czasy, przenosimy się do zupełnie innej epoki. I cóż, naprawdę aż szkoda, nie śpieszę się z czytaniem tej książki, bo każda strona przynosi jakieś refleksje, budzi emocje i naprawdę myślę, że jest to jedna z ciekawszych pozycji, na które ostatnio natrafiłam. Drugą książkę, którą zaczęłam, są Kadry niedogaszonych wspomnień Remigiusza Mroza. Moi drodzy, więc to jest druga część. Pierwsza część to są Inne tonacje ciszy, które Wam już chyba tam wrzuciłam na shorta. Inne tonacje ciszy przeczytałam już jakiś czas temu.
Podobno jest to serial Young Adults, czyli taka raczej dla młodszych ludzi. Jak wypożyczałam, ja w ogóle Inne tonacje ciszy wypożyczyłam z biblioteki. Po prostu wiecie to co, tak naprawdę nie, że nazwisko autora, bo oczywiście nazwisko mówi wszystko. Ja mam swoje ulubione serie pana Remigiusza, zresztą pozdrawiam, jeżeli pan Remigiusz mnie kiedyś tam obejrzy, to pozdrawiam i gratuluję. Tak więc przyciągnęła moją uwagę okładka. Nie wiem, czy widzieliście tam Inne tonacje ciszy, ale one są generalnie takie, faktycznie takie młodzieżowe, prawda, kolorowe. I Inne tonacje ciszy bardzo mnie poruszyło. Może dlatego, że ja się wyrażam przez muzykę. To znaczy skończyłam <clears throat> pierwszy stopień szkoły muzycznej w klasie fortepianu i generalnie bo muzyka towarzyszy mi cały czas przez całe życie. I nawet pracę magisterską pisałam o tym, że muzyka jest swoistym językiem, jest rodzajem języka. I po prostu ta książka, obie, tak, Inne tonacje ciszy, pierwsza część oraz również właśnie ta druga, Kadry niedogaszonych wspomnień, to dopiero zaczęłam. To są książki, w których muzyka jest na pierwszym planie. Czyli autor pozwala bohaterom wyrażać się przez muzykę. Co jest fantastyczne, to jest po prostu przepiękne i zresztą muzyka towarzyszy tak naprawdę wielu bohaterom pana Remigiusza. Dajmy na przykład, nie wiem, Joannę Chyłkę, tak? Cała seria o Joannie Chyłce. Gdzieś cały czas jednak ta muzyka jest. Mamy te riffy, mamy tytuły utworów, dokładnie wiemy, jak się czuje Joanna, kiedy słucha danej piosenki, także myśli o ryńskim Kordianie albo coś jej się tam przypomina, albo coś wspomina, albo jest wściekła. I to jest wspaniałe też właśnie tutaj w tej serii, że no, muzyka jest na pierwszym planie. Po prostu bohaterzy się mogą wyrażać przez muzykę. Nie chcę Wam oczywiście spoilerować, zdradzać fabułę. Oczywiście jest to historia dwojga ludzi młodych. Graysona, który już tutaj w tym tomie, no nie chcę Wam mówić, no bo jak Wam powiem, to zepsuję Wam całą, że tak powiem, niespodziankę. No ale mamy generalnie tutaj głównego bohatera Graysona Joyce'a, który jest gdzieś już tutaj tylko we wspomnieniach się będzie raczej chyba, tak? Natomiast no, najważniejsza jest bohaterka, czyli dziewczyna, moi drodzy, Aspen Wakefield. Tak, ja wiem, że chciałam tak zrobić, tak wiesić taką nutkę nie do powiedzenia, ale tak, mamy Graysona Joyce'a i Aspen Wakefield i no jest to historia ich spotkania w innych tonacjach ciszy. Książka rozpoczyna się tak, znaczy otwiera się tym, że widzimy kobietę pogrążoną gdzieś tam w śpiączce, leżącą na szpitalnym łóżku, a przy niej siedzi właśnie Grayson Joyce i zastanawiamy się, co takiego się wydarzyło i co ten mężczyzna robi obok tej kobiety i dlaczego w ogóle i co, i o czym jest historia. I zaczynamy się właśnie zastanawiać, no i gdzieś tam podążamy, zanurzamy się w tej historii. Kadry niedogaszonych wspomnień dopiero zaczęłam, przeczytałam pierwszy rozdział i już jestem oczarowana, bo oczywiście znowu jest muzyka na pierwszym planie, a ja jako osoba, która się wyraża przez muzykę i ma śpiewającą duszę, takie książki będę zawsze, po takie książki będę zawsze chętnie sięgać, bardzo Wam polecam. Czytajcie, nawet jeżeli czujecie się, znaczy metryka nie pokazuje, żebyście byli young adults, ale czujecie się młodo, to naprawdę bierzcie do ręki i czytajcie. No i trzecia książka, <clears throat> którą dopiero co wczoraj odebrałam z Bonito. Tak, dziękuję Bonito za to, że jest tak blisko mojego domu i mogę sobie nawet jeździć na rowerze, odbierać książki. Moi drodzy, to jest seria, tytuł jest Cienie pośród mroku. To jest seria jedna z lepszych moim zdaniem Remigiusza Mroza, pana Remigiusza Mroza, o patomorfologu Sewerynie Zaorskim. Ja jestem generalnie wielką fanką talentu pana Remigiusza. Mam swoje dwie ulubione serie, czyli serię w całości, którą przeczytałam o Joannie Chyłce, o pani prawnik oraz również oczywiście seria tatrzańska o Wiktorze, o komisarzu Wiktorze Forście. To jest też również seria, którą bardzo lubię, aczkolwiek są pewne tomy, do których mogłabym mieć delikatne zastrzeżenia i pewnie gdybym to ja pisała te książki, to możliwe, że trochę inaczej potoczyłaby się historia. Przede wszystkim nie chcę nic spoilerować, ale nie zabiłabym głównej bohaterki, panie Remigiuszu. Dobrze, jeśli chodzi o cienie, jeszcze nie zaczęłam, natomiast przeczytałam wszystkie poprzednie tomy, czyli raz Wam powiem, było ich już 4. Tutaj możecie sobie zerknąć. Fajna w ogóle stylistyka tych okładek jest piękna. I to jest historia.
Jak dla mnie, kryminał jest tutaj tak naprawdę na drugim planie. To jest głównie, dla mnie to są powieści tak naprawdę psychologiczne. I bardzo fajnie pan Remigiusz buduje postaci. Tak, tutaj mamy postać właśnie Seweryna, patomorfologa, i Kaję Burzyńską, panią policjantkę, których łączy bardzo burzliwa relacja. Na początku wydawało mi się, że to będzie historia trójkąta miłosnego de facto z mężem Burzyńskiej, no ale trochę się to tam jakoś na szczęście inaczej potoczyło i no i cóż, myślę, że na pewno dzisiaj już będę to czytać, bo ja jestem bardzo ciekawa, co się będzie działo u nich, u bohaterów, a Was cóż, zachęcam do znalezienia czasu. Moi drodzy, naprawdę, hit to jest dla mnie dzisiejszy numer 1, Czuwając nad nią. No a Remigiusza Mroza nie muszę reklamować, bo on jest swoistym naszym bożyszczem tutaj na naszym polskim rynku. Miłego dnia Wam życzę i do zobaczenia.